Cuda, których dokonał Jezus za swojego życia. Cud z miedzianą monetą w rybie. Jezus kazał Piotrowi złowić rybę, w której była moneta, którą zapłacił podatek świątynny za siebie i Piotra. Jest to mniej znany cud, pokazujący, że nawet natura była posłuszna Jezusowi. Przeklęcie drzewa figowego. Jezus przeklął figowiec, który nie miał owoców, a drzewo uschło w ciągu jednej nocy. Cud ten symbolizuje duchową pustkę i brak owoców wiary w narodzie izraelskim. Uzdrowienie 10 trędowatych. Jezus uzdrowił 10 trędowatych, ale tylko jeden z nich wrócił, aby mu podziękować. Cud ten ukazuje zarówno moc Jezusa, jak i niewdzięczność ludzi. Uciszenie burzy. Podczas burzy na jeziorze Jezus rozkazał, aby wiatry i fale ucichły, co natychmiast się stało. To ukazuje Jego władzę nad siłami natury, co zaskoczyło Jego uczniów.